No dzień dobry w ten piękny piątkowy poranek. Jakież to słoneczko dzisiaj. Łohoho. siedemnaście stopni ma być na, na termometrach. Ja zaczynam dzień od tego, że jadę do mojego przyjaciela po palety, darmowe palety udało mi się załatwić. Zobaczymy, ile ich będzie. Palety są świetnym budulcem do tego, żeby zrobić jakąś podwyższoną grzędę e, lub też wybudować jakąś prostą konstrukcję typu może drewutnia albo coś, coś w ten deseń. Na pewno jakoś wykorzystam te palety. Następnie e, idę do budowlanego sprawdzić, w jakich cenach są, nie wiem, łopaty, bo potrzebowałbym jakąś dobrą łopatę. E, mam nadzieję, że nie wiem, jaki jest rozstrzał cenowy, ale że z sześć, osiem dyszek kosztuje dobra łopata? Może się mylę. Zobaczymy. No dobra, będę update'ował, jak te palety wyglądają i co dalej, nie? Później oczywiście na działeczkę. Dzisiaj jest piątek, mam cały dzień wolny. Co prawda przywożą mi dzisiaj nową pralkę, bo stara wyzionęła ducha, ale nie jestem do tego potrzebny, bo mają tam wnieść, znieść i, i żona tylko po prostu otworzy im, otworzy im dom. Więc widzimy się za chwilę. Polecam, jak robicie sobie łazienkę i chcecie projekt, to wbijajcie do mojego kumpla. Pakujemy, pakujemy pomału. Ohoho, panie szanowny, ja tu będę musiał na trzy razy przyjechać. Ja pierdzielę, ile dobra, nie? Chyba nie muszę nic mówić, nie? No. Mam tylko nadzieję, że, że to jest legalne tak jechać. No, jest zabezpieczone, nie będzie, nie rusza się, ale troszkę nie mam widoczności w lusterku wstecznym. To znaczy widzę, ale na upartego zawsze można się przyczepić, że nie widzę. Mam do przejechania tak dwadzieścia kilometrów. No i mówię, trzy razy tak będę jechał. Trzy razy na bank. Tadam! To teraz tutaj podjechałem od tyłu, gdzie planuję sobie zrobić furtkę, tak jak sąsiadka. Tutaj akurat jest e, płot zepsuty. I tędy będę przerzucał te wszystkie palety na teren e, działek. Muszę tylko troszkę tu wykarczować te krzaczory, żeby mi było wygodniej, bo są to e, maliny, którymi mogę się trochę pokuć. I tam są też róże, którymi tym bardziej mogę się pokuć. Działam. Kurczę, no nadziwić się nie mogę, jak piękny materiał budowlany dostałem, nie? Już prawie wszystkie przerzuciłem. Na razie po prostu przez płot. Przejdę na drugą stronę i będę tam sobie układał gdzieś na kupce. Zrobię miejsce zaraz na nie.
Palety przerzucone, to teraz zdradzę co dalej. Od furtki, od wejścia, tutaj jest bardzo dużo drzewek, ale wszystko to, to są drzewa samosiejki. Takie małe kikuty, które po prostu posiały się z pięć sześć lat temu, e, ze spadających po prostu e, owoców. Tutaj jest śliwka, która rosła tutaj już od lat. Ona, upuszczając owoce, powstawały takie małe, małe, małe krzaczki. One teraz urosły i tu są normalnie drzewa. Czyli z jednego drzewa mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć śliw. I tak naprawdę wszystkie je wycinamy, zostawiamy tylko tą główną śliwę, ponieważ cały ten teren tutaj to będzie warzywniak. Musimy się tu zmieścić, zrobimy jakieś podwyższane grządki i tak dalej, ale najpierw trzeba tu wykarczować te wszystkie niepotrzebne samosieje. Tak samo jest tam, tam są e, wiśnie. Wiśnie też są samosiejkami. Chcielibyśmy mieć wiśnie, ale raczej nie w tamtym miejscu, więc postaramy się przesadzić jedną sadzonkę gdzieś tu w to miejsce, dopiero jak uprzątniemy teren. Działam dalej. Rundka do sklepu, łopata, tak jak myślałem, koło osiemdziesiąt złotych Fiskarsa. Myślę, że fajna, ale poszukam jeszcze innej. Idę po ziemię, bo jest w promocji w Bricomarché, ponoć z aplikacją dziewięć dziewięćdziesiąt za pięćdziesiąt litrów ziemi. Ostatnie cztery sztuki biorę. Jest jeszcze tutaj, ale to są rozerwane jakieś i pewnie niepełne. Robota przesuwa się do przodu. Wycinamy te wszystkie drzewa. Idę teraz na chwilkę do moich rodziców na działkę. Wezmę mm, przedłużacz, bo mamy tutaj agregat i mamy piłę taką do cięcia drewna, ale na prąd. E, I wtedy powycinamy te grubsze drzewka i idę jeszcze po jakieś krzesełko, żeby dało się usiąść. W Bricomarché porobione skromne zakupy, wydałem tam plus minus ze sto złotych może, później będzie podliczenie. Natomiast zamówiłem jeszcze przez internet e, wodomierz. Wodomierz musi być, musi być tam zaplombowany przez, e, przez tutaj jednego pana. Natomiast wodomierz w marketach budowlanych kosztował ponad sto złotych, sto do stu dziesięciu złotych. A na internecie znalazłem za czterdzieści pięć złotych z darmową wysyłką. Pełni funkcję tą samą, więc biorę to tańsze, nie? Trzeba się też posilić w międzyczasie, więc zrobimy sobie małe ognisko. No i musisz tak ładnie obracać teraz. Tak, żeby się ładnie upiekła ta bułka, tak? Pięknie ci to wychodzi.
Chwila przerwy, bo pralka przyjechała i zaraz wracamy na plac budowy. Przy okazji zawiozę na działkę też wszystkie te sałaty i kapusty, bo one się wyciągają do słońca, a mogą stać już w zimnym. Tu z zapłotu, gdzie poprzerzucałem palety, teraz je przekładam tam, gdzie będę je składował. Znalazłem takie kostki granitowe. Pomyślałem, że idealnie nada się to do budowy właśnie miejsca na grilla. Zamierzam, na ognisko, przepraszam. Zamierzam wykopać taką dziurę, żeby wiatr tam nie wiał i dookoła e, okryć takimi właśnie grubszymi kamolami. Fajnie będzie. Paletki poukładane na kupce. Przykryję to teraz czymś, żeby się nie rzucało w oczy, bo to łakomy kąsek. Ognisko zaraz zagasimy. Dodałem ogłoszenie na grupce na Facebooku, że oddam gałęzie. Może się ktoś znajdzie. Byłem się pytać u prezesa, jak wygląda kwestia tego rębaka. Powiedział, że ma jak najbardziej. Tylko <laughs> najśmieszniejsze powiedział, no tam twój tato taki kumaty ten, to przyjdź z ojcem po ten rębak. Jakbym miał, nie wiem, piętnaście lat i nie potrafił czegoś takiego obsłużyć. Ale dobra, dobra. Poczułem się młodo przynajmniej. Więc podsumowa- podsumowując, było tak, a tak wygląda po. Co prawda nie udało nam się jeszcze wszystkiego wyciąć, bo tutaj nadal zostają jakieś krzaczory. To z żółtymi kwiatkami, jakoś to się nazywa, ale to zostaje. Przynajmniej ta część w rogu, a tą tutaj odnogę pewnie wytniemy. No i pozostają korzenie wystające z ziemi, niebezpieczne, ponieważ co chwilę ktoś się o nie potyka. E, no jedyna opcja to chyba wynająć kogoś, nie wiem, z traktorem i żeby mi te korzenie wyjął, ale zobaczymy. Niestety gałęzi zbiera się coraz więcej. No, wycinka ma to do siebie, że, <laughs> że mamy trochę odpadków do pozbycia się.
To nie tylko tam, bo jeszcze tu druga, trzecia kubka się robi, tutaj czwarta pomału. No ale co? Czarny bez poszedł wek. Ten kompostownik też mi się strasznie nie podoba. Zresztą ta górka tutaj jest usypana pewnie śmieci, kompostownik, śmieci, to wszystko trzeba będzie też zutylizować. No ale kurczę, robi się pomału przejrzyście, można tam przejść. Jest ładnie. Ta wysoka trawa skoszona, drzewa powycinane. No, zaczyna się robić pięknie. Dużo dzisiaj zrobione. Udało się bardzo dużo ogarnąć. Cały dzień praktycznie spędzony na działce. Lecimy teraz do domku coś zjeść. Trzymajcie się, hej.